Dość żmudnie, pracy z tymi strzałami.
No cześć, właśnie nakręcę Zuzia Kabala i to właśnie jestem ja.
Niestety ich się nie da zbytnio klonować, tak jak się klonowało kiedyś piłki, że piłek będziemy klonować.
Widzicie tutaj, to ja sam nalepiła na...
My sobie pójdziemy tutaj do tego obozowiska jakiegoś w pobliżu.
No, trzeba tak robić. Mam 6.
Tam przekonuję, że Strangler sobie zrobiła i zrobił.
level, jak widzicie. Jeszcze sobie go powiększę nie długo dokładnie, bo już sobie większe.
Dlatego musimy tutaj do tego obozowiska, w którym to jest największa matucha Mekas.
Wiecie, o co chyba chodzi.
Tutaj mamy jeszcze jedzonko, możemy sobie zjadać to. I kamyczkiem sobie rzucić, mimo że nic nam to nie dało.
To patrzcie.
O, dwa kamyczki się wrzuciły jednocześnie.
Dzisiaj nakręcam, by wam pokazać, o co w MSP chodzi.
Zabieramy ze sobą flary. Zabieramy ze sobą matyczkę, kij.
Wiecie, to jest tak, nie jest takie sobie, że raz, dwa i już wszystko udane.
Tutaj jakieś jedzenie chyba znalazłem, dlatego możemy tak tutaj przeczytać ciekawego. Poczekajmy chwilę, się te napady.
Tylko jest po prostu, to trzeba, tak już jest, trzeba uważać na MSP, bo MSP jest też trochę, jak wam to powiedzieć,
To jest wymagane wręcz to, żeby sobie ich tam zbroją, bo to jest innych tych mutantów i kanibali. Jest naprawdę niebezpiecznie, szczególnie po ostatnich patchach, kiedy już trochę trudniej się bije z innymi, nie dlaczego się świeci. A, bo to jest światło.
idę sobie na plażę.
Chyba Ameryka.
A, no tak.
Chyba tutaj nie znajdziemy żadnego warana tym razem.
Chociaż mam 43 zł, wydałam sobie na te głupie oczy.
Nie, na razie nie ma. Ale za ten czas możemy sobie stworzyć pochodnię, która się bardzo przyda, bo szczególnie, że się flarem się bardzo przyda, tyle że jeżeli nam się wyczerpie baterie i nie będziemy mogli już załadować ze względu na tego, to lepiej sobie użyć właśnie pochodni z tego względu, że pochodnia jest chyba nieskończona, ile mi się zdaje.
A, i oddaję konto, nazywa się Klareczka 2. Oglądajcie mnie oczywiście, ludziska. Ja błagam was, będziecie w telewizji? Nie, no na YouTube tylko. No na YouTube też jest dużo osób.
I pochodnia daje praktycznie tyle samo światła, co latarka.
No i to chyba mój pierwszy kilka odcinków na MSP, czyli to już drugi.
Owszem, oczywiście zaczął padać deszcz, spokojnie mamy tutaj do roboty i tak bym poszedł do jaskini. Tak więc schodzimy na dół i zaczynamy.
I jak najwięcej i grajcie w MSP, dostaniecie ode mnie lajki dokładnie, opisy.
Wyciągamy latarkę, idziemy. Pierwsze co zrobimy, to musimy znaleźć ośrodka flary, który mieści się przy siedzeniach z samolotu. Właśnie sobie można spokojnie.
Będę wam, kupię wam VIPa, jeżeli będziecie mili, dawać lajki w górę, kto gra w MSP.
Oczywiście potwory się pojawiły, dlatego my je po prostu pomijamy, nie będzie nam z nimi zbytnio trudno.
O, ma balon, balon, balon. Ha!
Bierzemy po prostu krzesło flary i zaczynamy.
Ja jestem gdzie?
Zaczniemy od tych, którzy się poruszają, bo oni się już konkretnie ogarnęli.
No, gdzie ja jestem? Muszę gdzieś tu być, w końcu to ja taka śliczniutka.
Leasing chyba nie chce nas zbytnio tutaj pomagać w tym. Chociaż nie, oni są tacy bardziej przyjaźni.
Chociaż nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Czekajcie, muszę coś sprawdzić.
Ten za to chyba nie ogarnia sytuacji i nie chce nas zbytnio zaatakować.
Nie patrzcie teraz.
Moment, użyjemy sobie mojej siekiery.
Dobra, można patrzeć. No dobra, no dawać. Jak coś, podaję wam nazwę, żebyście mnie zapraszali, dobra?
Super się jest siekierę, tak żeby nic tam nie przeszkadzał. Dobra, dostał mocno i jeszcze jeden cios i jeszcze jeden cios i oberwie.
Zuzia. Patrzcie, tu macie nazwę.
Jeszcze oberwie, już oberwał, ale teraz umrze.
Tak się nazywam, zapraszajcie mnie, błagam, będę wam nagrywać na, jak to się nazywa,
Może mam tutaj więcej życia, tak mi się zdaje. Dobra, oni się na razie nas nie atakują, więc możemy spokojnie tego typa dobić. Bo jak go zabijemy, to będziemy mieli taki wspaniały pomysł w postaci tego, że jak będziemy level to nie będziemy musieli się z nimi użerać.
dajcie lajki w górę, to kupię wam VIPa,
To jest bardzo dobry pomysł.
będę nagrywać z wami, będziecie na YouTube, no i to chyba wszystko.
Stworzyłbym bombę, ale nie mam sobie ani jednego strzała.
No i tak, jeszcze zapomniałam coś napisać tutaj.
Coś ciekawego, co to jest. A, pieniążki, dobra. Ty mi chyba nie chcesz zaatakować, prawda? Jesteś przyjazny. Też chyba ci To jest Rebelia.
Ło.
Rebelia ze mną będzie uwalniała Cipka. Ty też? Lisin, jesteś ze mną? Powiedz, że jesteś, okej. Nie wiem, czy masz w ogóle pas bezpieczeństwa na ryju, no ale okej.
No i ktoś napisał.
Znajdźmy sobie może tu jeszcze trochę jedzenia, może się by coś tutaj przydało.
A nie, to ja.
Chociaż zazwyczaj tego jedzenia możemy poszukiwać na samym dole i uwierzcie mi, na samym dole jest mnóstwo picia.
No i może ktoś przyjmie mnie, żebym była.
Tego picia starczy na całą grę praktycznie, jakby ktoś się postarał. Rozwalimy tutaj to wszystko, bo jeżeli Cipek się tutaj zablokuje, to będzie naprawdę, naprawdę źle.
A może ten. Co mi to szkodzi?
Dobra, może tutaj trzeba kucnąć.
Normal.
I powinno nam się udać stąd wyjść. Tu zaraz się pojawi kolejna armia tych potworów, więc musimy się przygotować. Zaraz ich tutaj znajdziemy na spokojnie. O właśnie, tutaj są.
Każdy o tym Wielkanoc, bo już jest Wielkanoc, to wiecie, jak to jest.
Trochę w nich przypierdzielę już na sam początek. Szybka zmiana na siekierę i będziemy mogli już się z nimi bić.
Wielkanoc, Wielkanoc. Nawet super, że jest Wielkanoc, bo ja się bardzo cieszę.
Musimy ich raz przewalić chyba, żeby mi się włączył damage od ognia.
A teraz chyba już będziemy kończyć, co?
Tak, dokładnie, tak jak właśnie myślałem.
No to na razie.